No witam was, ofiary losu. Stęskniliście się za królową szkoły? Co to? Serio? Wybacz, Jess, ale wygląda na to, że szkoła ma nową królową. Teraz każdy chce wyglądać i poruszać się jak Wednesday. Spójrz na te ruchy, o mój Boże! Ej, uważaj jak chodzisz. Co się dzieje w tej szkole? Dlaczego wszyscy są ubrani na czarno? Każdy wie, że różowy to trend sezonu. Co? Czy oni się ze mnie śmieją? Koniec tego. Oj, przepraszam. Sam, czy to ty? Też jesteś fanem Wednesday? Okej, to była ostatnia kropla mojej cierpliwości. Wednesday? Zobaczymy, jak zatańczycie, gdy znów będę najpopularniejszą dziewczyną w szkole. Do zobaczenia. Dobrze. Spokojnie, Jess. Gdzie ja... Mhm. O, świetnie. Przepraszam, panie jednorożcu, ale ta ściana należy teraz do Wednesday. Proszę bardzo. Och, chciałabym mieć takie włosy jak ona. Mam pomysł. Od czego zacząć? Mam tyle rzeczy do włosów, ale żadna z nich nie pasuje. To też nie jest to i to też nie. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam pomysł. Jestem geniuszem. Spróbuję. To działa. Mogę użyć tego tuszu do rzęs, żeby przefarbować włosy na czarno. Ale to będzie wymagało naprawdę dużo pracy. Ale czego nie zrobi się dla popularności? Co to ma być? O nie! Moje włosy! Tylko nie to! Wow! Jess, udało się! Jakie piękne włosy! Różowe i czarne idealnie do siebie pasują. Yy, myślę, że jest jedna mała wada tej metody. To może farbować twarz razem z włosami. Wygląda na to, że Jess ma kolejny genialny pomysł. Tym razem pomińmy tusz do rzęs, dobrze? Co ona kombinuje? Mam nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie gładko. Bierzemy farbę do włosów. Użyję wszystkich kolorów. Wymieszam je razem bardzo dobrze. I voilà! Idealna czarna farba do włosów jest gotowa. Spójrzcie tylko na ten kolor. To odcień, którego pozazdrościłaby nawet sama Wednesday. Teraz musimy tylko troszkę poczekać i możemy zmywać. Co by tu porobić w tym czasie? Mam super włosy. Niam, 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 co za pyszności.
A teraz tak i tak, okej, rozumiem, już wiem. Iha! Ojej, jak długo to trwa. Jeszcze pięć minut. No dobra, co? Już koniec? Farba wyschła? Naprawdę? Zobaczmy. O tak, to jest to. Tylko najpopularniejsza dziewczyna w szkole może mieć tak wspaniałe włosy. Dobrze, fryzura gotowa. Co tam dalej? Aha, teraz makijaż. Spróbujmy. Zapamiętujcie, dziewczyny. Najpierw bierzemy wacik i troszkę wody micelarnej. Dobra, może więcej tych wacików. I dużo wody micelarnej. Kurczę, kiedy to się zmyje? O, mam pomysł. Jess, co zamierzasz? O nie, tylko nie to. To może być niebezpieczne. I pewnie bardzo boli. Ale jak mówiła Jess, czego się nie robi dla piękna i popularności. Ojej, zdjęła swoją cudowną maskę i ona naprawdę zadziałała. To straszne. Mam nadzieję, że nie będę miała koszmarów z tym związanych. Okej, czas nałożyć troszkę podkładu. O nie, to nie jest właściwy odcień. Chyba wiem, co może się sprawdzić. Dobrze. Witaj, wnuczko. Odświeżyłaś fryzurę, pasuje ci. Babcia chyba nie będzie miała nic przeciwko, jeśli pożyczę od niej troszkę mąki. To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Wezmę całą paczkę na wszelki wypadek. Aj! O nie, wygląda na to, że Jess ma poważne kłopoty. Ta paczka mąki zaraz spadnie prosto na stół i babcię. Jess, pospiesz się i zrób coś. O nie. Jest za późno. B- b- babciu, czy wszystko w porządku? E, <laughs> dawno nie widziałam takich opadów śniegu, zwłaszcza w naszym mieście. Zabiorę tę mąkę, dobrze? Miłego dnia. Wow, Jess, wyglądasz teraz na maksa jak Wednesday. Ale wciąż czegoś brakuje. Garderoba zdecydowanie potrzebuje aktualizacji i wygląda na to, że cała. Zacznijmy od tej koszulki. Będziemy potrzebować zwykłego czarnego markera. Proszę bardzo, zacznijmy rysować. To powinno być całkiem proste. Ojej, proste, ale męczące. W mojej głowie wyglądało to o wiele łatwiej i szybciej. Świetnie, flamaster też się skończył. Co to jest? Skąd ja to mam? Wydawało mi się, czy ona właśnie do mnie mrugnęła.
To nie ma sensu. Dobra, co my tu mamy? O, stary magiczny przepis? To jest to. Czas na troszkę magii. Wow, Jess, czy ty naprawdę jesteś czarownicą? Zawsze myślałam, że żartujesz. Zobaczmy, co może wyczarować. Ojej, z tego wyjdzie naprawdę fajny sweterek. Takiej garderoby pozazdrościłaby nawet Wednesday. Dobrze, mam nadzieję, że się nie pomylę. Najpierw to. Teraz to. Korzeń czegoś tam. No i oczywiście nasz główny składnik. No świetnie. Czuję, że coś się szykuje. Dobra, w sumie to wyleję całą butelkę. Tak dla pewności. Prawie zapomniałam o szczurze. Buch! Magia! Auć! Nic mi nie jest. Nie martwcie się. Zobaczmy. Wow, udało się! Powieszę to wszystko w szafie. Spójrzcie na mnie. Kto się teraz będzie nabijał z Jess? Jest jeszcze jedna rzecz. Prawie zapomniałam. Nie wolno się uśmiechać. Udało mi się! Oj, wyszłam troszkę z roli. To się zdarza. Jess, jeśli chcesz się stać prawdziwą Wednesday, musisz się zmienić nie tylko z wyglądu. Nasza bohaterka zostanie wystawiona na próbę. Ojej, te kawałki Lego. To tak boli, jeśli na nie nadepnąć. Biedna Jess. Ale to wyzwanie, które zniesie uśmiech z twarzy. Wow. No od razu lepiej. Brawo, Jess. Dobra robota. To znaczy niedobra, okropna. Udało mi się. Dałam radę. Piórko? Nie mówcie mi, że ona... O nie. Test łaskotek. Kto mógłby to przetrwać? Oj, muszę się pozbierać. Jestem spokojna. To mnie wcale nie łaskocze. Nie mam zamiaru się śmiać. Nie będę się śmiać. No hej, kolego. Czas na mały spacer. Nie jesteś straszny. I nie boję się ciebie. Właśnie tak. Proszę, trzymam go. Może to wystarczy. Okej, to za mało. To straszne, to straszne. Ale wytrzymam, wytrzymam.
Wow! Jess tak bardzo się zmieniła. A taka nastrojowa i poważna dziewczyna potrzebuje nastrojowego i poważnego zwierzaka. Te wszystkie słodkie psy i kotki w ogóle do niej nie pasują. Ona potrzebuje czegoś nowego, niekonwencjonalnego. Nie? To też nie? To też nie to. O, to jest interesujące. Zobaczmy. O, jakie fajne czarne pudełko. Sprawdźmy. Witaj, przyjacielu. Myślę, że znajdziemy wspólny język. Wspólny język to jest ręka. Nie może nawet mówić. To okropne. Właśnie to, czego potrzebuje nasza Wednesday. To znaczy Jess. Nawet nie myśl, że możesz się tam schować. Wychodź stamtąd. No dalej. O, chyba mam pomysł. Wygląda na to, że nowy pupil Jess ma dziewczynę. Ale coś mi mówi, że to wszystko jest sprytny plan. I mam rację. Wow, Jess stworzyła osobne miejsce dla swojego nowego przyjaciela. To wygląda całkiem nieźle. Dobra, drżyjcie i poznajcie swoją nową królową. Wow, Jess wygląda teraz jak Wednesday, nawet bardziej niż sama Wednesday. Stara, efektowna Jess odeszła. No to ruszajmy na podbój szkoły. Teraz wszyscy ci, którzy śmiali się z Jess, podziwiają ją. No niezły prank. Dobra robota. Ale oczywiście Jess na tym nie poprzestanie. Co będzie dalej? Pająk. To straszne! I dokąd prowadzi ten sznurek, Jess? A, puszka z farbą, klasyka. Ojej, chyba nadchodzi przyszła ofiara. Uważaj! Ojej, jakie to paskudne. Ale najlepszy prank jeszcze przed nami. Myślę, że sam doceni tę niespodziankę. Spodoba mu się. Oto i sam. Zaraz zobaczymy, jak zareaguje. No jak widać, jest wręcz zachwycony. Nie trzeba było się nabijać z Jess, kolego. Wygląda na to, że teraz nie ma wątpliwości, że Jess jest prawdziwą królową szkoły. Podobał ci się filmik? Podziel się nim ze znajomymi, polub go i zostaw komentarz. Pa, pa i do zobaczenia!